Cześć, witajcie, mamy środę. Zapraszam Was bardzo na Klina. A więc dzisiaj mamy 5 kwietnia i chciałbym w końcu coś przeczytać, bo ostatnie dwa kliny to były takie rozkminy jakieś osobiste bardziej. A na dzisiaj przeczytamy sobie z codziennych refleksji. Prawdziwe braterstwo. Nigdy nie zdarzyło się nam, abyśmy chcieli być po prostu jednym z członków rodziny, jednym z przyjaciół, szeregowym pracownikiem czy po prostu pożyteczną jednostką w społeczeństwie. Zawsze chcieliśmy wspierać się na szczyt drabiny albo ukryć się w jej cieniu. To egocentryczne zachowanie uniemożliwiło nam nawiązanie partnerskich stosunków z jakimkolwiek człowiekiem w naszym otoczeniu. O prawdziwym braterstwie mieliśmy jedynie mgliste wyobrażenie. Ja bym chciał tutaj dojść do tego wyobrażenia o sobie, że tak, albo żeśmy po tej drabinie chcieli iść się rozpychać na szczyt, albo gdzieś tam schować się kompletnie w jej cieniu, czyli dwie skrajności. Wynikające no też z jakiejś pychy, nie? Bo tu się boisz jakiejkolwiek opinii negatywnej i chowasz się w cień, a tu się też boisz jakiejkolwiek negatywnej opinii, ale nie chowasz się w cień, a robisz wszystko, byleby te opinie były pozytywne. To jest troszeczkę do tego, co wczoraj żeśmy mówili. Chciałbym tak po kącie nawiązać. Natomiast, moi drodzy, jeżeli chodzi o to parcie takie, to jest tak, jak mówił Meshuggah. My generalnie jako alkoholicy jesteśmy bardziej. Kiedy pijemy, to jesteśmy bardziej nieprzyjemni, wkurzający, wrzód na dupie i jakieś wszystkie inne nieprzyjemne takie skojarzenia. Kiedy natomiast jesteśmy trzeźwiejący naprawdę, no to idziemy do przodu i ludzie po prostu wokół nas mają lepiej. Jesteśmy też bardziej od przeciętnego człowieka, który gdzieś tam wokół żyje. I teraz tak, tu znowu problem polega na tym, czy to od Ciebie wynika, w sensie Ty masz swoją świadomość tego, że no, jesteś dobrym człowiekiem, czy znowu gdzieś szukasz tej opinii i ciśniesz po tej drabinie i w ogóle. Bo w momencie, kiedy przestajemy pić, idziemy na tą terapię. Na początku terapii oczywiście, jak byliśmy mocno skopani, no to pokornie stajemy się członkiem po prostu tej społeczności małej w terapii czy w AA i sobie żyjemy. Po pewnym momencie może nam się pojawić taka myśl, kurde, dobra, no trzeba się za to życie zabrać i je porządkować. Zaczynamy to układać i w miarę jedzenia rośnie apetyt. Można po prostu, wiesz, znowu cisnąć po drabinie do przodu, byleby być lepszym i wszystkim innym udowodnić, jaki to jesteś wspaniały. To jest ogólnie droga donikąd, bo swojego ego, swojej pychy nigdy absolutnie nie zaspokoisz. Moi drodzy, Antony de Mello mówił, że prawdziwa dobroć nie ma świadomości samej siebie. Czy nie mówi o sobie. I to jest tak, jak myślisz sobie, że robisz coś dobrego, ale skupiasz się w kółko na tym, no to to jest dość fałszywe, nie? Ja Wam powiem, wiecie co, jakiś czas temu rozmawiałem, byłem na meetingu i tam znajomy opowiadał o tym, jakie służby pełni, gdzie go nie zapraszają, to tu, to tamto, srami w ogóle, jak to wszystko wspaniale. I okej, super, ja się z tym cieszę, tylko wiesz, jak słyszysz to przez ileś miesięcy czy lat, co meeting, to sobie myślisz, chyba ktoś ma parcie na szkło i szuka tej uwagi. Ale to nie tędy droga, bo to jest tak, ja na przykład mam świadomość tego, co robi Bez Zniewolenia, że to przynosi dobry owoc. Tylko ja już się naprawdę, kochani, wyleczyłem z tego, żebym ja to wszędzie wszystkim dookoła mówił, że napisałem książki, prowadzę kanał, że coś, jak to robię, to bardziej po to, żeby przedstawić swoją osobę, żeby dać takie światełko, że można zmienić swoje życie, a nie żeby pompować swoje ego. Ja myślę, że naprawdę z tego wyrosłem. Ja w innych dziedzinach staram się gdzieś jeszcze swoje ego pompować, nie w tej. Co nie znaczy, że jestem lepszy. Natomiast to z tym mi przeszło. I tutaj, kochani, jest właśnie ważne, żeby trochę zluzować, bo w momencie, kiedy zaczynasz się rozwijać osobiście, duchowo, pojawia się taka pokusa bycia lepszym od innych. I parcie, ciśniemy, jedziemy do przodu, nie? Ja nie mówię, że jeżeli chcesz osiągnąć większe rzeczy niż większość ludzi, no to musisz większe rzeczy robić, więcej robić. No to jest oczywiste, no nie ma cudów. Natomiast jeżeli robisz to nie dla siebie, żeby swoje życie i otoczenie swoich bliskich jakoś fajnie ułożyć, ale po to, żeby się napompować, żeby cię nie chwalili, to to jest chore. To jest droga naprawdę kompletnie donikąd. I tutaj prosty test można sobie zrobić. Czy masz coś takiego, że chcesz być lepszy od innych, chcesz innym coś udowodnić? To na przykład jeżeli jest jakaś rozmowa na meetingu czy coś, czy w domu, czy musisz mieć ostatnie zdanie, czy zawsze musisz kończyć? Bo czasami, żeby dość szybko zejść do parteru, żebyś w takim negatywnym sensie nie wystawać od innych, wystarczy zamknąć pysk czasami. Nie kończyć, nie mówić ostatniego zdania. I to jest taka ulga, kiedy nie mówisz ostatniego zdania, albo kiedy możesz powiedzieć nie wiem, nie znam się na tym, nie? Dzisiaj jest w ogóle jakaś taka chora, chora rzecz się zrobiła, bo wolność słowa. Dobra, wolność słowa wolnością słowa, ale to nie znaczy, że my możemy na każdy temat pleplać, nie? Pyskiem. Jaka to jest ulga, kiedy powiesz, nie znam się na tym, no nie wypowiem się na ten temat, no. A my to mamy coś takiego, że lubimy mówić na każdy temat, a zwłaszcza na te, o których nie mamy <laughs> bladego pojęcia. I to jest duża ulga, kiedy dasz ten krok w tył, bo bycie szeregowym pracownikiem, bycie po prostu dobrym pracownikiem, <clears throat> dobrym mężem, dobrym ojcem czy matką, który wraca z pracy, <clears throat> i nie uprawia jogi, nie ćwiczy na bieżni i cuda inne nie robi, co nie mówię, że to jest złe, ale ma zwyczajnie po prostu chęć pobawić się z dziećmi, to co w tym złego, nie? Nie trzeba cisnąć, nie trzeba przeć. Postarajcie się zwrócić, moi drodzy, uwagę na to, czy macie coś takiego, że macie nieodpartą chęć wypowiadania się na każdy temat. Czy macie nieodpartą chęć kończenia tego, że wy zawsze musicie mieć ostatnie zdanie. Jeżeli jest jakaś rozmowa czy coś i przedstawisz swoje argumenty, a ktoś ci na nie da inne, to zobacz, co się dzieje w tobie, w twoim ciele. Czy masz takie, wiesz, o, ci ten, nie? Albo klasyk nad klasykami. Komuś coś mówi, że ktoś by mógł tak i tak zrobić. Ta osoba cię nie posłucha. Mi to się w domu zdarzyło parę razy, czy to w kwestii córek, czy żony. Mówię, słuchaj, no ja zrób tak i tak. To jest dobra, dobra myśl, nie? Żeby, wiesz, tak zrobiła. A to nie, to nie, ja tak nie zrobię. Mija kilka miesięcy, czasami kilka lat i słyszę od żony na przykład, że wiesz co, rozmawiała z psychologiem i zrobi coś takiego w ten sposób, bo to jest fajne, wow, nie? Ja w tym momencie sobie myślę, ja to mówiłem 2 lata temu i nie, że jestem mądrzejszy od psychologa czy coś, nie? Bo <laughs> nie uważam się. Ale wiesz, i tu się moje ego po prostu aż wiecie, jak taki rozwścieczony byk kopie do przodu, bo chcę na jęzor wywalić to jedno najbardziej klasyczne zdanie. Jakie? A nie mówiłem? Zauważ, czy masz coś takiego, nie? A nie mówiłem, przecież mówiłem ci, że masz tak zrobić. Jeżeli czujesz, że to ci się ma wypieprzyć na jęzor, zamknij się. Co to da? Co to zmieni dla tej osoby, nie? Poza tym, że ty się lepiej poczujesz, no bo przecież ja miałem rację. Wyluzuj. Nie kończ. Odpuść. Po prostu. To jest ogromna ulga. Nie wiedzieć i nie gadać o wszystkim. Ten temat by można było na inne dziedziny jeszcze pewnie rozbić, ale KLIN już ma 8 minut, więc kończymy. Dobrego dzionka życzę. Pozdrawiam cieplutko. Do zobaczenia jutro. Cześć.